Witajcie, to jest kolejny odcinek cyklu Dobre Bitwy, z tej strony Norbi i chciałbym dzisiaj Wam pokazać czechosłowackie cudo, które jeszcze nie zostało dotknięte nerfem, ale kto wie, czy prędzej czy później nie takiego nerfa dosyć poważnego nie otrzyma. Jak widzicie, TVP T50 przez 51, Karelia, bitwa w trybie standardowym i zobaczymy, co to kolega zrobi. Mausa. I pierwsze zderzenie z RU 251. No niestety kolega w RU troszeczkę się zdziwił. Good game. Oczywiście, że good game. Karelia i teraz kolega, zobaczymy, gdzie sobie podjedzie. Standardowo na lewo, żeby spróbować się tam jeszcze jakoś wbić. Ale niestety przez to takie dziwne spotkanie z RU to już, jak widzicie, Batchat i AMX 1375 wypruły do przodu. 1375 akurat dobrze, że pojechał pierwszy, ponieważ przy okazji zebrał pesteczkę, a jak wiadomo <clears throat> bardziej byłoby szkoda, jeżeli tą pestkę otrzymałby Batchat. No ale cóż. Dobra, jest Centurion AX i zobaczymy coś z drugiej strony. M443, Kupsztal. Dobra. Pierwszy, drugi, trzeci i pięknie wykończony. 1000 prawie 300 obrażeń na magazynek. To przeładowanie jest niewiarygodnie szybkie. Rzeczywiście <clears throat> przeładowanie między pociskami pozwala na naprawdę szybkie zniszczenie przeciwnika. I jak widzieliście, dużo nie potrzeba było czasu. No, powiem szczerze, że nawet nie wiem, gdzie ten Batchat pozbawiony został takiej ilości HP. No ale cóż, E50 wykańcza w tym momencie Batchata 3 do 2. I na razie kolega ma tylko jeden magazynek wystrzelony. Jest E50, 2, 3. Ach, słabe to losowanie trochę. Ten E50 już w tym momencie powinien się bardzo tutaj pchać, ale E70, 1375 w tym momencie go wykańcza. Dziękujemy bardzo koledze Arno von Lenski. Dobra, 4 do 2. <clears throat> No i teraz tak, czas na przeładowanie. <clears throat> Kolega oczywiście używa zwykłych pocisków, ta penetracja na poziomie 200, dokładnie 48 jest jak najbardziej wystarczająca. Tym bardziej, że fajną rzeczą jest to takie losowanie dosyć łagodne, nie ma tych dziesiątek kto wie ile, więc spokojnie można tutaj... O, jest ISU, pięknie stoi boczkiem, drugi, trzeci i na magazynek musiał zejść. O, tak jest.
Fajne jest, co? Wiecie co? Fajne jest to, że ten magazynek jest w stanie wystrzelić kolega i trafić każdy pocisk. To nie jest batchat, który zwykle jest tak, że na te wszystkie jego pociski z magazynka zawsze któryś pocisk gdzieś tam poleci, nie tam, gdzie byśmy chcieli i no cóż, wtedy jest tylko zawsze wkurzanie się, że a kurczę, no byłoby lepiej, gdyby nie ten pocisk, który poleciał sobie w ziemniaki. Dobra, no według minimapy wszyscy się tutaj ładnie ustawili, STB1. Kolega chyba się zastanawia, co by tutaj zrobić. Albo zajechać ich od tylca. Dziewiąta tankowa dywizja tutaj mamy na STB1, który tam już kolega widać krąży w granicach B2. Jest what the fuck. No, w tym momencie przydałoby się haeczki, no ale cóż, nie tak łatwo. Kolega tutaj się próbuje gdzieś tam jeszcze wstrzelić, tak. Damy radę. O nie, pierwszy strzał, drugi strzał za... Ja już go tak chwaliłem, to działo, że takie fajne, że to nie baczatowe, a tutaj nagle się okazuje, że no nie, no to prawdopodobnie tylko i wyłącznie problem z bardziej teksturami, które tam, a ewentualnie trochę zniosło na lewo i też tam się zdarza w ten sposób. Mausa wykańcza nam M4043, no i w tym momencie jest co prawda 10, 9 do 5, ale cóż, jest what the fuck. Drugi, trzeci. I ładnie. O, to ostatnie losowanie to naprawdę jest jakieś takie z kosmosu. Ja rozumiem, że w Armored Warfare jest w ten sposób, że jeżeli trafimy w włas kierowcy, to nie zadajemy pełnych obrażeń, ale taka rozbieżność strzałów, no to rzeczywiście to czasem denerwuje, wkurza, albo żeby jeszcze nie powiedzieć jakoś bardziej dosadnie. Dobra. Jest ISEł 7. Uda się go wykończyć ten magazynek? Oczywiście nie, za mało. Piękny strzał IS-7, jednocześnie zniszczone gąski i silnik załatwiony, więc w tym momencie kolega naprawia sobie silnik, trzeba jednak coś zrobić. 6187 damage'u już ma. Została im jeszcze V oraz IS-7. To przeładowanie jest fajne, takie naprawdę rasowe, tak jak powinno być. No i teraz jeszcze uda się wcisnąć coś na V-kę? Tak jest. 2, 3. No niestety nie będzie dobicia. Dwa fragi jak na razie i V została dobita. Już kolega ma ponad 7000 damage'u i jedziemy dalej. Zostały mu dwa pociski zwykłe. Chyba nie zauważył tego, bo już w tym momencie powinien sobie ładować premium. Tych premium ma aż 20 sztuk. No i trzeba byłoby rzeczywiście już w tym momencie przeładować się na pociski premium. Te kumulaki nieszczęsne nie zawsze są lubiane. No ale zobaczymy. No chyba się zorientował, że coś nie teges. I ten T30 ma trochę za dużo HP, żeby go wyciągnąć na dwa pociski.
Pierwszy, drugi i tak jak brakowało właśnie tego jednego, bo nawet T30 nie zdążyłoby obrócić wieży i dziękujemy bardzo, byłoby już by następny był w garażu. Dobra. Przeładowanie. T30 już praktycznie padła. STB-1 z tankowej dywizji. Dobra. No wyjedź, cwaniaczku, za chwileczkę. Zawyjedź. Poczęstujemy cię tutaj paroma kilogramami takiego pocisku. Ha. Fajnie jest tylko to, że M40 43 nie ma w tym momencie prawdopodobnie tam wrzuty. <clears throat> No i dzięki temu jeszcze kolega tutaj żyje. Dobra, T30. No tak. Trzeba się obawiać delikatnie tej lufy T30. Dobra, STB1 wyjeżdża dosyć odważnie. Ok, i z trzeci wykańcza T30. No i w tym momencie STB1 na dwa strzały. Jak dobrze pójdzie oczywiście. I no, oczywiście na 3. I teraz dziękujemy bardzo. Następny proszę. Niestety już w międzyczasie został zlikwidowany gracz na arcie. No i przechodzimy teraz do podsumowania, czyli do najważniejszej sprawy. Już sobie włączam tutaj. <clears throat> MK wpadła, dodatkowo jeszcze duży kaliber oraz czołgista kamper. Wiecie doskonale, o co chodzi. 8713 damage'u, 3 fragi i exp 1291 to wystarczyło na to, żeby zdobyć MK. No ja nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało jak na ten pojazd, ale jak widzieliście, ilość obrażeń dosyć spora, natomiast exp taki nie za bogaty, więc być może rzeczywiście tutaj potrzeba znacznie więcej. Reszta drużyny tak sobie średnio, oprócz Fałki, która zrobiła coś tam. Dziewiąta tankowa dywizja 4300, no i to by było na tyle. Jak widzieliście, kolega nie używał do momentu, kiedy mu się nie skończyły zwykłe pociski pocisków premium. Stąd też na pociski wydał 45 tysięcy, na naprawę pojazdu 20 i na konsumable 3000, więc nie ma takiej tragedii. Mimo wszystko 45 562 do przodu. I exp, oczywiście exp z kontem premium 1936. Dodatkowo jeszcze widzę, że ma tutaj włączono, miał bonus z rezerwy też 1937. I jeszcze razy 3. No nie, coś mi tutaj akurat źle wychodzi. 7748. No dobra. Pokazuje ta bitwa, jak dalej ten pojazd jest całkiem przyzwoity i mam nadzieję, że koledze będzie się nim dalej dobrze grało. A wy skomentujcie, czy ten pojazd rzeczywiście jest tak fajny i czy warto go robić. Dzięki, trzymajcie się.